Ale wyczuwam, że dzisiaj będzie kontrowersji w materiale. Oj, będzie, będzie. No dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie znowu na YouTubie dobrerowery.pl. Witam Was na poprawkę, na spotkanie z rowerem, który już na naszym kanale gościł, ale wtedy gościł z kierownicą płaską i nazywał się Octane One Gridd Flat, a dzisiaj nazywa się już nie Flat, tylko nazywa się Gridd, bo z dziennikarskiej uczciwości, żeby mieć tutaj komplet kolekcji Octane One'a, pokażę Wam dzisiaj wariant tego polskiego gravela w wersji właśnie już klasycznie gravelowej, czyli z kierownicą typu baranek. No i pokażę Wam, jakie są różnice między tym rowerem a tym z płaską kierownicą. No i ogólnie przyjrzymy się bliżej temu jakże zaskakującemu rozwiązaniu, jakim jest tutaj zastosowany napęd firmy Microshift. W zasadzie nie jest to aż tak zaskakujące rozwiązanie, aczkolwiek jeden element, czyli ten pancerz, jest trochę z innej epoki, ale o tym za chwilkę. Na razie sam rower. Frameset, czyli rama i widelec niczym się nie różnią od tego, co już Wam pokazałem. Czyli są trochę z innej epoki. No z jednej strony wyglądają pewnie z daleka nawet całkiem atrakcyjnie. Od czarne świecą się, ogólnie rzecz biorąc nawet geometria i cały wygląd tego roweru jest taki, powiedziałbym, nawet dość agresywny i niegłupi. Aczkolwiek no są to rozwiązania trochę z innej epoki, bo popatrzcie sami, nie mamy tutaj sztywnych osi w ogóle w tym rowerze, ani z przodu, ani oczywiście z tyłu. Mamy mocowanie do błotnika, mamy tutaj też z tyłu mocowanie do błotnika i bagażnika. I tak naprawdę ta rama jest na takim poziomie rozwoju klasycznym dla rowerów miejskich, czyli tak naprawdę ja bym się nawet nie czepiał tego rozwiązania, nie mówiłbym o nim zbyt dużo, gdyby nie to, że ten rower no, próbuje być gravelem, no i jest w takiej cenie, której już gdzieś tam powoli zaczynają się rowery gravelowe. Wiem, że to teraz w tym roku jest wszystko bardzo drogie i w zeszłym również, więc za piątkę, no to już nie są te czasy, kiedy za piątkę się kupowało Rometa, czy niewiele ponad piątkę był Cross Esker 6.0 na GRX-ie i sztywnych osiach. Aczkolwiek fakt jest faktem, to już jest przedział cenowy, gdzie rowery oferują nam sztywne ośki, tudzież po prostu ramy trochę z innej epoki, jeżeli chodzi o rozwiązanie. Co dalej? Mamy tutaj prowadzenie przewodów w ogóle zewnętrzne, jak widzicie. One są poprowadzone z tej strony, więc też taka bardzo, bardzo prosta konstrukcja. Tutaj jeszcze jest jedna przelotka, oczywiście, więc można by tej z przednią przerzutką jeszcze walczyć, jakby ktoś miał taką ochotę. Są jakieś podstawowe mocowania, na przykład mamy dwa mocowania do koszyków na bidony, ale jest też tutaj, widzę jeszcze jedno, czyli no trzy koszyki na bidon dałoby się tutaj wrzucić, taki ukłon jednak w gravelową stronę, coś tu się gravelowego w tym rowerze bikepackingowego dzieje. No i cóż, mamy korbę FSA. No i z tą korbą też jest trochę słabo, bo jest to korba w ogóle na kwadrat, jak widzicie. Niby nic, no ale jednak już w tym przedziale cenowym uważam, że jest to element, który trochę nam razi. Z tyłu jeszcze, jak widzicie, na dole jest mocowanie do błotnika, można założyć pełny błotnik dodatkowo na dole zablokowany, więc taki też typowo miejski, który ma te plusy, że nam bardzo dobrze chroni przed błotem, a przy tym wszystkim też mniej gdzieś tam stuka, tłucze się i ociera. Korba FSA jest tutaj zestawiona z 10-rzędową kasetą, no i z tylną przerzutką MicroShift Advent X, którą Wam już pokazywałem jakiś czas temu. Śmieszny jest ten napęd, trochę Wam o nim mówiłem więcej ostatnio. On ma w ogóle śmieszny patent na też zdejmowanie koła, na takie sprzęgło. Zamiast takiej wajchy jak w Shimano, czy przycisku jak w SRAMie, mamy tutaj taki po prostu przycisk, który nam gdzieś trochę to napinanie łańcucha zmniejsza lub zwiększa, w sensie ułatwia nam po prostu demontaż koła. Jak ta przerzutka działa? Ostatnio się pojawiło to pytania, czy ona jest jakaś taka tragiczna. Jeżeli chodzi o samo działanie, zwłaszcza w tej wersji z prostą kierownicą, ona działa jak taki trochę już używany SRAM. Moim zdaniem różni się działaniem od Shimano, bliżej jest tej przerzutce do działania SRAMa, natomiast trochę specyficznie jest z tymi klamkomanetkami szosowymi, które tu widzicie. Zmiana biegów w zasadzie jest dość standardowa. Mamy tutaj dwa przyciski. Jeden nam zrzuca na biegi twardsze, drugi nam wrzuca na biegi lżejsze, czyli no w zasadzie rozwiązanie standardowe. Wygląda to w ten sposób. Odczucia są takie bardzo plastikowe. No ta manetka ogólnie rzecz biorąc jest taka mocno plastikowa. Jak widzicie te przyciski tutaj, to prawda sama klamka jest metalowa, natomiast te przyciski wyglądają, powiedziałbym, dość tandetnie. I też precyzja działania, uwierzcie mi, trochę się różni od Shimano i od SRAMa. No nie da się ukryć, że działa to trochę inaczej. No i tutaj największa różnica jest taka, że mamy ten wąs, który nam wyprowadza przewód i to jest naprawdę rozwiązanie totalnie z innej epoki. Moim zdaniem jest po prostu brzydkie, to jest jedno, a dwa jest naprawdę niepraktyczne, ponieważ tutaj jakaś torba na kierownicy czy cokolwiek, no zawsze będzie gdzieś schowana za tym kablem, który jest strasznie długi, strasznie dynda, no i ogólnie rzecz biorąc łatwo jest też gdzieś nim o coś zahaczyć i coś zrobić. No naprawdę to rozwiązanie po prostu nie jest dobre. No co wam dużo mam mówić, staram się zachowywać tutaj obiektywizm i szczerość w tych recenzjach, ale ten patent z tym wąsem po prostu nie jest dobry i trudno to tutaj dalej ukryć. Przejdźmy dalej do opisu tego roweru. Aluminiowa sztyca, standardowa, okrągła, tej żadnych dziwnych rozwiązań nie ma. Niezłe siodło, Selle Italia X3, naprawdę całkiem ładne i też dość wygodne. No nie jest taką bardzo szosową deską, ale też nie ukrywajmy, nie jest to siodło jakieś trekkingowe, super miękkie. Jakaś warstwa wyściełająca tutaj jest, natomiast no, siodło jest akurat całkiem w tym rowerze niezłe. Mamy też w ogóle owijkę z Selle Italia, ona jest taka, co prawda gąbkowata, może nie jest super trwała, ale muszę oddać to, że jest naprawdę dość miękka, zwłaszcza w tym miejscu warstwa wyściełająca tej owijki jest całkiem Niezła. Zresztą w ogóle sam kokpit w tym rowerze też nie jest zły, bo mamy w ogóle mostek od NS-a. A tak a propos, jakby ktoś był ciekawy albo miał jeszcze wątpliwości, czy Octane One, NS i Rondo to jest ta sama firma, tak, to jest ta sama firma. Mamy mostek z NS-a, mamy kierownicę Octane One z lekką flarą. Jak widzicie, tutaj nam się takie lekkie rozgięcie kierownicy pojawia. Teraz może ją wyprostuję, to będzie to widać tak bardziej rzeczywisty sposób. Więc lekka flara, lekkie rozgięcie nam się tutaj pojawia. No i kierownica całkiem niebrzydka. W ogóle kokpit sam w sobie jakiś zły nie jest. No i mamy koła też brandowane przez Octane One'a z ciekawymi piastami w takim, takie olejowane są te piasty, całkiem, całkiem to spoko wygląda. No i hamulce mechaniczne, hamulce tarczowe, tarcze tutaj mocowane na 6 śrub też, a hamulce to są w ogóle Hayesy. Jak ktoś jeszcze pamięta stare, dobre czasy MTB, freeride'u i downhillu, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, co to enduro, to takie hamulce dość często nam się na rynku pojawiały. No i w tym wszystkim opony, które też no, trochę zaskakują. Vittoria Terreno Dry, patrząc po tym, że w tym rowerze jest trochę rozwiązań, które są bardzo tanie, tak jak ten brak sztywnych osi, korba na kwadrat, to mamy opony, które wcale nie są bardzo tanimi oponami i są stosunkowo naprawdę dobrymi oponami. 38 mm szerokości, dość znana, całkiem niegłupia opona gravelowa, taka dość szybka, z gładkim środkiem, bardziej agresywnym bieżnikiem gdzieś na bokach. No więc dobra, moi drodzy, plusy, minusy, rozmiar. No, emeczka byłaby u mnie ok przy 1,78 m. Pewnie bym tam gdzieś pokombinował z wysokim wyciągnięciem siodła, ale ten rower ogólnie rzecz biorąc, mimo tego, że pewnie wiele osób, wielu spośród Was ma do niego różne zastrzeżenia i pewnie i słusznie, to akurat jeżeli chodzi o geometrię, jest takim rowerem dość agresywnym, czyli jak na gravele, to bliżej mu na przykład do NS-ów ragów, czyli to jest taki gravel bardziej, nazwijmy to, rozrywkowy, nie bikepackingowy, wóz drabiniasty, komfortowy, z prostą pozycją za kierownicą, tylko taki bardziej, wiecie, miejski wariat, z trochę niższą główką, z trochę bardziej agresywną pozycją. Więc tutaj ja bym z tą M-ką sobie dał radę, może bym coś kombinował z dłuższym mostkiem, chociaż przy szerokiej kierownicy gravelowej nawet jest spoko, jak na nim gdzieś tam kiedyś sobie pomykałem, jak tutaj jakieś takie bardziej skompletowane egzemplarze chłopaki mieli. Jakie ten rower ma plusy, jakie ma minusy? Plusy. No plusy, że istnieje, no taka jest prawda, że jeszcze tego typu rowery są, że te rowery gdzieś tam koło 5000 złotych są, ale umówmy się, teraz kupno gravela do piątki nowego jest bardzo trudne. Są rowery z Decathlonu, tylko że często ich po prostu nie ma, tam też są różne oszczędności, typu jakiś brak sztywnych osi i różne wady. Natomiast no, tych rowerów takich od większych producentów do piątki jest coraz, coraz mniej i tam też tych oszczędności sprzętowych pojawia się bardzo dużo. Więc tutaj nie roztrząsając tak naprawdę po samej koncepcji, dla mnie największe wady w tym rowerze, już tak mówiąc po konkretach, no to ta Ta manetka, no ta manetka microshifta, okej, ja bym już odpuścił to działanie, bo dalej uważam, że tego typu napęd to jest lepsza opcja, jeżeli ktoś faktycznie chce jeździć gravelowo czy w terenie od jakiejś sory czy czegoś takiego, bo naprawdę microshift trochę lepiej ten łańcuch napina i działa naprawdę lepiej. Plus ma tą gigantyczną kasetę. Natomiast no, sama ta manetka, bardzo takie tandetne wrażenia z pracy i ten system z tym wąsem no po prostu totalnie wygląda jak sprzed 20 lat i to jeszcze zrobione na odwal się. No tak wyobrażam sobie rower skompletowany 20 lat temu, jak wszystkie manetki były z wąsem i jeszcze ktoś to zrobił tak po prostu na odwal się, poprowadził ten długi przewód, także to no to nie jest plus. No korba na kwadrat, no to na pewno tutaj jest też wada, no coś, czym się nie można chwalić. Fajne, dobre opony, mi się podoba geometria w tym rowerze. Hamulce mechaniczne w sumie całkiem spoko, jak na hamulce mechaniczne też tutaj mogło być dziwniej, tutaj jest po prostu prosta mechanika, aczkolwiek oczywiście finalnie ocenę tego roweru zostawiam Wam. Chciałem Wam pokazać przede wszystkim, czym się różni ten model od tego z płaską kierownicą. Mam nadzieję, że już teraz sobie zdajecie sprawę. No i też zobaczyliśmy w końcu na żywo tego microshifta z tą dziwną manetką, jak to wygląda w rzeczywistości, no jakie ma odczucie, jakie daje odczucia z jazdy też już wiecie. Więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!